My jesteśmy tu po to, żeby pomóc się podnieść z tej beznadziei. Nasza Gosia potrzebuje pomocy, potrzebuje pomocy jej syn Leon. Nie wyobrażam sobie, żebyśmy dzisiaj nie byli razem z nimi i nie pomogli im w tej bardzo trudnej dla nich sytuacji. Nie pada, świeci, jest cudownie. Śpiewamy.
Pilźnianie wraz z przyjaciółmi zagrali dla Leosia. Mieszkańcy połączyli siły, by wesprzeć siedmiolatka w walce z ciężką chorobą. Charytatywny koncert uwielbienia pod hasłem „Wznieś serce nad zło” przyciągnął mnóstwo osób. Nie przeszkodził nawet deszcz. To wydarzenie udowodniło, że można połączyć zabawę z pomaganiem.
Jesteśmy przygotowani na niesienie pomocy Leosiowi. Teraz Gosieńka, parę słów od siebie do nas, bo to jest najważniejsza osoba, która zajmuje się Leosiem. Jego mama, najwspanialsza mama na świecie. Oddaję jej głos.
Witajcie kochani wszyscy, dziękuję wam, że jesteście tutaj ze mną, że wierzycie, że uda nam się uratować Leosia. Kochani, e, chciałam podziękować organizatorom tutaj koncertu, e, Kikmuzie i wszystkim ludziom o otwartych sercach.
O piękne dźwięki zadbała Szkoła Muzyczna KIK Muza.
Jeżeli chodzi o, o nasze koncerty charytatywne, to w przeciągu ostatnich lat zagraliśmy ich kilkanaście albo i nawet kilkadziesiąt, szczerze mówiąc przestałem liczyć. Fajnie jest, że wokół nas jest mnóstwo ludzi, którzy nas wspierają, bo sami jako szkoła nie moglibyśmy robić to z takim rozmachem, jak teraz się udało to zrobić. Wiadomo, pomagają nam media w tym wszystkim, natomiast ludzie dobrej woli wokół nas naprawdę robią ogromną robotę.
Kolejna akcja charytatywna z inicjatywy KIK Muzy. Tutaj dołączyło się bardzo dużo osób, za co bardzo jesteśmy wdzięczni. Wszystkim bardzo serdecznie dziękujemy i oczywiście dziękujemy wszystkim, którzy przybyli mimo niezbyt sprzyjającej pogody.
Ej, deszczu nie lej, bo cię tu nie trzeba. Publiczność! Nie lej deszczu, nie lej, bo cię tu nie trzeba. Łomiń góry lasy, łomiń góry lasy, łomiń nasze Pilzno, zawróć się do nieba.
Jak zawsze wspieramy osoby potrzebujące, jesteśmy współorganizatorami tutaj tej imprezy całej. Po prostu założyliśmy zbiórkę publiczną przez nasze stowarzyszenie i, i mamy zezwolenie Ministerstwa Spraw Wewnętrznych o prowadzenie tejże zbióreczki. Będzie to w formie Zbiórki pieniążków do puszek tutaj w dniu dzisiejszym, jak również w późniejszych dniach przy okazji różnego rodzaju imprez, spotkań, jak również myślimy o skarbonach w miejscach publicznych, czyli sklepach, gdzie darczyńcy mogą, mogą wrzucać swoje pieniążki na wsparcie Leosia.
Leoś choruje na rzadką chorobę Moya Moya. Chłopca można wesprzeć poprzez Fundację Dzieciom „Zdążyć z pomocą”.
Teraz y, organizujemy zbiórki pieniążków na operację Leosia. E, mam nadzieję, że dojdzie do skutku. E, w, w klinice e, Moya Moya w, w Szwajcarii. Czekam na odpowiedź i kosztorys. E, no, miejmy nadzieję, że uchronię Leosia przed następnymi udarami, bo to jest teraz najbardziej, e, wa- najbardziej ważne dla mnie, żeby e, syn, syn po, mógł żyć normalnie.
Włączamy się, pomagamy cały czas, staramy się jak najwięcej pomóc i zbierać pieniędzy. Dostaliśmy puszkę i chodzimy i, i zbieramy jak najwięcej.
Możemy dołożyć kawałek swojego i możemy uratować jakieś dziecko.
Młodzieżowa Rada włącza się do pomocy um, Leosiowi, który potrzebuje pomocy wszystkich.
Tak, oczywiście zawsze warto przychodzić na takie imprezy i pomagać. No jak to dlaczego? Dlatego, że możemy się podzielić drobnymi groszami, prawda? Tutaj tyle osób pracowało, młodzi pięknie śpiewają, pięknie grają, trenowali i trzeba to docenić i to wszystko robimy dla Leosia.
Żeby czuć się lepiej samemu, tak jakby mm, z tym, że możemy komuś pomóc i nie tylko dla nas to będzie lepiej, ale ktoś też będzie miał lepiej przez nas.
Żeby każdy mógł doświadczyć szczęścia w życiu.
Że my też dołączamy do całej kwestii na rzecz Leosia. Gramy, śpiewamy, licytujemy i też jemy pyszności dla Leosia, aby wyzdrowiał.
Nie zabrakło również dodatkowych atrakcji. Były zabawy dla dzieci oraz charytatywny kiermasz. Na koncert w Parku Sokół zaprosiła Szkoła Muzyczna KIK Muza przy wsparciu Burmistrz Pilzna, Domu Kultury, Towarzystwa Przyjaciół Pilzna i Ziemi Pilźnieńskiej, O S P, Młodzieżowej Rady Miejskiej, Hufca Z H P oraz Stowarzyszeń i K G W.
Prowadź głębiej niż pójść mogą moje stopy. Moja wiara się umocni w Twej obecności, Boże. Duchu, prowadź mnie, gdzie wiara nie ma granic. Daj mi chodzić nad wodami, gdziekolwiek mnie zabierzesz.